Tutaj mamy ładny, ładny obraz religijny, zdjęty ze ściany. A tutaj chyba termometr. Mamy miarkę. No taki nietypowy. Witam w opuszczonym domu. Tędy wszedłem, tak jak widzicie, drzwi są rozwalone. Od razu wspominam na wstępie, urbex to nie wandalizm. Nie ma wejścia do obiektu, to nie wchodzimy. Ale że mamy drzwi rozwalone, więc wchodzimy i zwiedzamy. Dom jest opuszczony. To może przyświecę trochę. I patrzcie, mamy jeszcze regał. I nie tylko. Łóżko. A tutaj co za umywalka w pokoju. Pilot. Od czego to może być? Od klimatyzacji. Tutaj mamy małą lodówkę. Paprykarz szczeciński. Na pewno wszystko popsute, nie będę tam nic dotykał. I takie małe radio. Obraz religijny. W szafie już brak ubrań. Takie szklane kielichy, dzbanki, nie wiem jak to nazwać. Jedno z oznaczeniem Bartek, a drugie z oznaczeniem Michał. I tutaj pilot do telewizora.
Tutaj wewnątrz pusto. Chyba że coś w szufladzie. Też nic ciekawego. Pozostałości po kakale. A tutaj zdjęcie być może tej pani, która tu mieszkała. Oczywiście nie będę pokazywał, tylko wybluruję. Idziemy do następnego pomieszczenia. Przechodzimy oczywiście przez przedpokój. A tu co mogło się znajdować? Co to za pomieszczenie? Być może kuchnia niewielka. I tutaj następny pokój. Jeszcze mamy żyrandol. Także łóżko. I portret na ścianie. Jeszcze bombki z choinki zostały. Tutaj mamy ładny, ładny obraz religijny, zdjęty ze ściany. A tutaj chyba termometr. Mamy miarkę, ale taki nietypowy. Talerze. I tutaj portret pana w mundurze.
Chciałbym jeszcze tutaj zerknąć, być może czegoś się dowiemy. Ogórki chili, dwa kilo ogórków, pokroić w plasterki, posolić dwoma płaskimi łyżkami soli, odstawić na sześć godzin. Więc tutaj mamy przepis. Tutaj jakieś rachunki. P G E. Rutinoskorbin. Termin przydatności. Patrzcie, przyczepiło się to do mnie. Jeszcze jest zawartość w środku. Rivanolum. Na okłady. Krople żołądkowe. To akurat takie rzeczy, które większość z nas stosuje. Instrukcja obsługi, telefon komórkowy, taki zwykły, podstawowy. Kartka. Pocztówka wesołych świąt. Tadeusz. Masarnia. Z masarni przyszły życzenia. Paracetamol, doktor Max. To jakiś Alte. Nifuroksazyd.
Wtorek, osiemnastego maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Fryzjer. Numer telefonu. No do góry nogami patrzę. Korespondencja. Nie zastaliśmy Państwa w domu. A to chodzi o stan licznika. A to co to? Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzach. No, różaniec. I także obrazy religijne. Czajnik. Tutaj zapalniczki, ale też patrzyliśmy. Tadeusz. Potwierdzenie odbioru. Opłata pobrana. Tu też jakaś paczka była. Dobra, jeszcze zerknę na zewnątrz. Chociaż tu są domki zamieszkałe obok, więc nie wiem, czy uda się zwiedzić, aby nie zostać zauważonym. Ale tu jeszcze jakaś jest szopa czy coś. Słychać jakiś samochód. Tutaj obok, tak jak mówię, jest dom mieszkalny. A coś robotnicy też tu coś akurat robią.
Więc ja tylko zajrzę tutaj i tutaj w tym pomieszczeniu zakończymy nasz film. Ale tak jak widzicie, to raczej takie pomieszczenie do przechowywania różnych rzeczy. Mam nadzieję, że taki film z eksploracji tego domu Wam się spodobał. Jeśli tak, no to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. No i do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.